Yo, cześć, siemano, z tej strony Panherosik, a w dzisiejszym odcinku przygotowałem dla was wodną beczkę trap na dragon myślnik survival kropka e u. Yy, Beczka ma zastosowanie takie, że po prostu jest tu woda wylana, na dole są nitki, więc typ nie ma szans, żeby wyskakać czterema perłami. I tu są tabliczki po prostu i woda tu jest, co nie, woda nie spada tam na dół. I jak wyjdziemy sobie tak, to mogę pływać, co nie, na tej wodzie. A jakbym skoczył tak, tak widzicie, spadam do tej beczki na dół. Mm, mam cztery perły, czyli jak wycykam, nie da się wycykać z tej beczki. Tu jeszcze mam nogi zrobione, że jakby typ zeskoczył tutaj, co nie, to może wejść tutaj i tu będzie miał nogi. Ja tu sobie stoję i go tu biję, nogi są zrobione, co nie. Tu mam jeszcze dobieranie i jeszcze tutaj zrobione dobieranie mam, więc trapik jest bardzo prosty do zbudowania, nie ma tu żadnych mechanizmów, więc jak ktoś nie umie mechanizmów, to taki trap można sobie zbudować, bo jest bardzo prosty. I ja już was nie zanudzam, zapraszam do odcinka. Dobra widzowie, mam tu jakiegoś typeczka, chłop ma siedemset pięćdziesiąt ranku i... I chyba mu odpuszczę, bo... O, goni mnie? Dobra. Chłop mnie goni, ma sto trzydzieści kratek, na razie nie będę się patrzował. Zobaczymy, co chłop zrobi. Zjem sobie na razie refa, żeby tak, żeby widział. Będę biegł dalej do trapa. Chłop goni mnie, także fajnie. Tu już jest trap. Biegnę sobie tak na razie, cyk. Teraz biegnę tak i wpadłem i czy on skoczy za mną do tego trapa? Od razu skoczył chłop, kurde, dobra. To elegancko, mam nadzieję, że chłop wejdzie do mm, tego safe roomu, tam to już będzie chłop miał nogi. Ja sobie tu secik zmienię, żeby na sto procent mi set nie padł. Dobra, co za amator. O kurde, dobra, <laughs> nic nie mówiłem. Ja sobie tu wyjdę, cyk, dobra. Myślałem, że chłop nie będzie na tyle inteligentny. Dobra, jemy sobie kusika. I tutaj się dobiorę. O kurde, zblokowałem się. Dobieram się i gdzie ten chłop? Tu jest ten chłop. Nie no gościu, teraz to już mnie... Albo w sumie... Nie, wyszedł, dobra, nie? Gościu. Bo tak to się nie będziemy bawić. Jakby ten chłop tam weszedł, jeszcze raz ja bym go mógł w sumie zakoblować. No właśnie. Teraz zrobię tak. To bym sobie zrobił tak. Cyk. On perły cyknął. I on do mnie tu perły cyka, co za wariat. Dobra, na dwóch sercach zjadłem. To już było niepokojąco, można by wręcz. Chłop już raczej na sto procent pereł nie ma, także powinien tutaj polizać w tym trapiku. Ej, set mi pada w ogóle. Cyk, tutaj zmieniamy secika. Na spokojnie. Chłop seta całego zdjął. Co zrobił? Chłop zdjął całego seta. To nie jest gościu. Dobra, widzimy się przy kolejnej osobie. Co za chłop. Dobra widzowie, jakiś typeczek do mnie się tepnął kolejny. Także poklepię się z nim tu chwilę i lecimy po trapa. Pod trapa mam dwieście kratek. Nie będę się panczował na razie, żeby chłop myślał, że nie ogarniam czy coś. Będę tak chodził na przykład bloki, bo widzę, że to jest jakiś Steve w ogóle, który tak samo się nie panczuje.
Będę tak chodził, blokował się, może... O, punchnął się chociaż raz, dobra. Chłop się nauczył punchować, kurde. Dobra, poklepię się z nim tu chwilę. Jakąś strefkę, zjem refa, żeby chłop widział, że ja zjadłem refa, on zjadł koksa, także teraz mnie goni chłop. No już jestem w trapie. Na spokojnie sobie biegnę. Chłop cyka perły, ja udam, że nie widzę tej beczki, po prostu wpadam do niej. I zjem teraz refa i zobaczymy, czy chłop będzie tu chciał skoczyć do mnie. On tutaj coś patrzy z łuku. On je teraz chyba refa i raczej to powinien skoczyć, bo każdy zazwyczaj wskakuje. On też nie wie, że to jest teren mojej gildii, bo ja mam na incognito go tepnąłem, to nie widział terenu gildii. Chłop się dobiera teraz, tak samo ja zjem sobie koksa. Co on tam robi? Jakiś sami coś tam. Nie będę na górę się tepał, bo chłop będzie wtedy wiedział, że to jest teren mojej gildii, więc chwilę tu po prostu poczekam. O, no i skoczył, jak mówiłem. Bo typy zazwyczaj tu zawsze skakują do tej beczki, jak widzą, że chłop jest sam i oni jeszcze nie wiedzą, że to jest teren mojej gildii. To oni bardzo często tutaj skakują. Dobra, mam nadzieję, że chłop wejdzie do tych drzwi tutaj, jak tamten. Na przykład chłop znowu seta będzie zdejmie całego. Na tych tutaj zmienimy sobie secika, no spokojnie. O, ten tak samo był, ty policzę? Nie, nie polizał, kurde. Na dokupię sobie tutaj siłeczkę, żeby na pewno mieć ją. I może chłop jakoś poliże albo coś. Mam nadzieję, że ten chłop wejdzie do tego trapa, tam do tych drzwi trap można powiedzieć nawet. Dobra, jemy koksa, żeby nie polizać na sto procent. I zobaczymy, co ten chłop teraz tutaj zrobi. Jak on nie poliże, to będę się dobierał raczej. E, on tam wchodzi, ale T N T jest off na razie, także chłopie nic nie zrobi z tym rzucakiem. Ej, to nie było takie głupie, patrz na co on zrobił. On rzucił tam rzucaka i teraz nie otworzy się tego. Co za chłop, dwieście I Q player chłop walnął, bo teraz on tam nie wejdzie do tego trapa. O, bania upadła. Gościu lizu robisz, no i dobra. Zginął typeczek, a jakieś dwie głowy chłop miał. Ale co on zrobił? <laughs> Walnął tam rzucaka i ten rzucak tą zablokował tą płytkę naciskową, także no dwieście I Q player chłop zrobił. Dobra widzowie, mam tu kolejnego typeczka. Kolejny typek się do mnie tepnął. Jakiś Dracula, coś takiego pisało. No i co, robimy tą samą taktykę. Biegniemy do trapa. Nie będę się punchował, będę tak biegł po prostu. A chłop perły nawet cyka. Będę tutaj, zablokuję się. Zjem refa, żeby chłop widział, że refa zjadłem, nie koksa. Chłop mnie goni dalej, dobra. Tutaj się zablokuję o to, podskoczę tak. Zjem znowu refa, żeby chłop widział, że refa jem. Biegnę dalej do trapa, do trapa mam pięćdziesiąt kratek, na spokojnie sobie biegnę. O, chłop perły cyka, no to chłop <laughs> jak wycykasz wszystkie perły, to już do trapa nie wyjdziesz kompletnie. I teraz tutaj sobie wpadłem i zobaczymy, co chłop... On tu weszedł? Nie, on na tej wodzie pływał.
Zobaczymy, co on zrobi, czy on tu wejdzie. Obstawiam, że jak wszyscy po prostu poczeka, dobierze się i tu wskoczy. Bo zazwyczaj tak typy robią, co nie, że oczekują i wskoczy tu chłop, zaraz obstawiam. Chyba, no jest tam ciągle to. Pewnie dwie sekundy chłop się dobierze i tu wskoczy, albo jeszcze kolegę tepnie, tak też może być. Nie mam koksów, o kurde, sklep. Trzeba koksy dokupić, bo nie za ciekawie jest. On tam stoi. Czy ja mam tu koksy naszykowane? Mam tu koksy, dobra. On tam stoi, on chyba... Nie wiem, co on robi. On się rusza ciągle. O, będzie tu skakiwał? Tak, dobra. Skoczył tutaj. Zjem sobie koksa, żeby chłop myślał, że ma jakąś przewagę. Dobra, i napieprzamy go tutaj. Może chłop poliże. Na spokojnie tutaj. Pewien luz. Dobra, zmieniam się tam, żeby secik mi nie padł, nie, żeby tutaj nie odwalić czegoś. Tepnął? Nie, nie tepnął nikogo, dobra. To tak stał dłużej niż zawsze typy stoją, więc myślałem, że tepnie kogoś. Tutaj jest drzwi, może pokusi się do safe, safe rooma, żeby wejść. No spróbujemy go tam rzucić w sumie. On tam ładuje sam się. A zobaczył te nogi, zobaczył, bo się patrzył i widział te nogi. Weź tam, gościu. <laughs> Nie mogę go tam wknokać. O, był już tam. Dobra, ja się tu dobieram koksiki. I lecimy dalej. Chłop tutaj weszedł. Nie wiem, co chłop odwalił. Aha, chłop perły wycykał. Ja muszę go tu znaleźć. O, mam go. Na spokojnie. Mm, teraz trzeba zrobić tak. I dobra, i hitam go. Chłop już teraz sam się strapował. Nie wiem, co chłop maniany odwalił. Tak to jeszcze mógł wyjść jedną perłą, co nie przez drzwi, a tak to chłop perły w górę wycyka. To jest najgorsze, co można zrobić, no. Wiadomo, że typ i tak cię znajdzie i tak, więc chłop tutaj odwalił najgorsze, co mógł zrobić. Czyli perły w górę zrobił, bo jeszcze mogło być tak, że ja bym polizał jakimś cudem, co nie. Tak to już tu gościa zabijam w nogę. O, już bania upadła. Także gościu raz, dwa i trzy i deda. No, <laughs> mówię. Jakiś dakulasek, jakiś dakulasek, jak mówiłem. Dobra, to widzimy się przy kolejnym typeczku. Dobra, widzowie, mam tu kolejnego typeczka. Chłop ma czterysta dziewięćdziesiąt ranku, jakiś gościu Ursel. Także spoko. Do trapa mam dwieście kratek, więc na razie będę yy, bez puncha będę biegł po prostu, co nie? Tutaj poudaję, że punche mi nie wychodzą. Chłop mnie goni. Chłop mnie z łuku w ogóle, co on robi? Ej, bo zgubiłem tego gościu. Ja będę udawał może, że się tak wkopuję. Chłop mnie z łuku. O, jest tu. Ja będę udawał, że chce się wkopać albo coś takiego. On tutaj jest.
A, bo on chce poczekać chyba pięć sekund, tak mi się <laughs> wydaje, że go nie widać. Dobra. Zjem sobie refila. Poklepię się z nim chwilę, może chłop poliże albo coś. O, on tak samo na refach ciśnie. Dobra, trap, już widać trap. Także fajnie. Ja tutaj, nie wiem, zamuruję się albo coś takiego. Nie wiem, co ten gościu w ogóle kombinuje. Wydaje mi się, że on może coś podejrzewać. Więc na razie, żeby chłop się nie podejrzewał niczego, poklepię się z nim tu chwilę i po prostu będziemy zbliżać się do trapa, co nie będę tak robił. Bo on tutaj ucieka, nie wiem, co chłop kombinuje. On chyba wie, że to jest trap, tak mi się <laughs> wydaje, bo nie wiem, chłop się boi tu podejść w ogóle. Chociaż on nie wie, że to jest moja gildia, bo ja mam incognito, a tepnąłem go tutaj bez incognito, także ej, co jest? Cofa mnie jakoś tak. Ciekawe, czy chłop będzie chciał tam wskoczyć do tej wody. Ja będę tak przeskakiwał przez to. On chyba wie, no. No, teraz się spojrzał i on wie, że tam jest trap. Także on będzie uciekał, tak mi się wydaje. To spróbuję go zabić po prostu. Chłop na refach ciśnie. Zjem sobie refa. I może skoczę po prostu do tego trapa i będę liczył, że tak jak tamten typ po prostu skoczy. Ja tam skoczę do tej beczki. I miejmy nadzieję, że po prostu ten chłop skoczy za mną do tej beczki, co nie? Na razie mnie z łuku strzela. Także chłop myśli, że się nie dobiorę, ale na spokojnie, ja tu mam dobieranie zrobione. Sobie seta zmienię. Zjem sobie refila, żeby on myślał, że będzie miał jakąś przewagę refila, coś takiego. No zobaczymy, czy ten chłop będzie tu chciał wskoczyć do tej beczuni. Na razie chłop do mnie z łuku strzela. Spróbuję zrobić tak. O, teraz nie mam pereł, to chłop powinien pomyśli może, że... No nie wiem. O, teraz odszedł. On wie, że nie mam pereł, to on będzie chciał może tu wskoczyć, nie wiem. No zobaczymy sobie, cyk, tutaj secika zmienię. Jeszcze, żeby... No, on strzela ciągle do mnie z tego z łuku. Co jest? Co za chłop? O, tutaj wyjdę. Myślałem, że on będzie chciał się dobrać, a on nie wiem, co on chce zrobić. No pięć sekund poczekam i chłop się może dobierze i pomyśli, że jest dobrany, to tu skoczy. Ja sobie jeszcze seta sobie naprawię. On chyba tu nie chce skoczyć. No zobaczymy. On się nie rusza, no. On raczej będzie uciekał na bazę. Nie, ruszył się. Chwila prawdy. Teraz, o, on tu idzie? No, wiedziałem, mówiłem wam. Bo zazwyczaj typy na początku nie chcą tu wskakiwać, a potem tu wskakują. Tak jak ten gościu w tym przypadku skoczył tu. I chłop już nie wyjdzie stąd, już gościu zginąłeś w tym trapiku, także... Także smutna buźka dla ciebie, gościu. Dobra, secik ma spoko. Może chłop się jeszcze nabierze i wejdzie do tego tutaj, yy, tego trapa, to nie jest z tymi... Albo go tam wepchnę. Nie, chłop się nie, nie wepchał się tam. A, no i gościu polizał koksa, także smutna buźka dla gościa, jak mówiłem.